Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz.
Jeśli chcemy, aby Kościół przyszedł do Kościoła, Kościół pisane przez duże K, czyli ludzie przyszli do Kościoła, do budynku, to my, ja Franciszkanin i wszyscy księża duchowni, osoby konsekrowane, zaangażowani, musimy wyjść do Kościoła na zewnątrz.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Tu jest szpital polowy, to jest Kościół chory, ale może być uzdrowiony.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Zapraszam Cię na nietypowe słowo. Wpadnij na słowo.
Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
teraz.
Kościół jest jak jeden wielki szpital polowy, to powiedział papież Franciszek.
żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Rzeczywiście, Kościół jest chory. Święty Franciszek z Asyżu, którego dzisiaj uroczystość obchodzimy, w jego życiu nawrócenie dokonało się m.in.
Amen.
poprzez spotkanie z trędowatym.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Tu w szpitalu opieki paliatywnej w Makowie Podhalańskim. Może przyjedź czasami i pomódl się za tych, którzy potrzebują Twojej pomocy. Może Ty sam też jesteś chory poprzez grzech, jesteś pod opieką paliatywną albo potrzebujesz opieki paliatywnej, stałej, w spowiedzi świętej, w Komunii Świętej.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Spróbuj się nawrócić, spróbuj, aby Bóg Jezus dotknął Twój trąd, Twoją chorobę i żebyś stał się zdrowym.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.